Poradnik, jak przekręcać przedmioty w Space Flight Simulator jeden. Odpalamy sobie tego. To klikamy. Jak mamy już tu. Oczywiście jak macie to, klikacie tu. Macie tu mody, tu klikacie saving. To. I patrzcie. Tu są twoje zapisy, jakie macie. Klikamy tu, play, dalej, tu, my play, no, Building with Rocket, to są te link. Jak coś to, to jest moja, sobie zapiszę. H, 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 J, H, dobra, usuwamy sobie i patrzcie, bierzemy sobie na, na przykład to, save, na przykład F G sześć albo nie, T, E, S, T, sześć, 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 tylko coś takiego, save, klikamy Windowsa, no i jak właśnie to macie tu wszędzie, to tam coś tam, wiecie, klik i, i ten tutaj patrzycie, czy jest, czekaj, zaraz, zaraz. Jak już mamy test, nie to, to test, to i tu macie tu. To chyba poszerza, to podłuża, a to skręca. To, to, to nie to, to uchodzi nam o skręcanie. Tu klikać sto czterdzieści osiem, klikacie tu i zapisz, klikacie grę, load, no i tutaj o, test to to, wiecie. I mamy zrobione. A pokażę jeszcze wam coś. No jak tu jesteście, klikacie tu, no y, usuwacie piątka, a tu niech będzie siódemka, tu zapisz, gra, load i patrzcie, mamy. I można przekręcać sobie przedmioty. Więc polecam wam jak najbardziej to zrobić.